Panie wójcie, co zmieniło się w infrastrukturze drogowej na terenie gminy Marciszów w ostatnich trzech miesiącach? Jakie czekają nas jeszcze zmiany w tym roku?
Ja przypomnę, że infrastruktura drogowa na terenie gminy Marciszów składa się z czterech kategorii dróg. Jest to droga krajowa numer pięć, jest to droga wojewódzka numer trzysta dwadzieścia osiem, są to drogi powiatowe i są to drogi gminne. Z najważniejszych takich rzeczy, mówiąc o drodze krajowej numer pięć, został przeprowadzony remont odcinka przy skrzyżowaniu drogi krajowej numer pięć z drogą wojewódzką trzysta dwadzieścia osiem. Przypomnę, że tutaj odcinek około czterystu metrów został wyremontowany, została położona nowa nawierzchnia w rejonie skrzyżowania, przed skrzyżowaniem i za skrzyżowaniem. Miało to na celu poprawę bezpieczeństwa przede wszystkim i komfortu podróżujących. Jeżeli mówimy o drogach wojewódzkich, trwa przygotowanie planu funkcjonalno-użytkowego, tak zwanego P F U. I przypomnę tutaj wszystkim, że gmina będzie uczestniczyła w takim projekcie, gdzie dofinansuje pięćdziesiąt procent zadania. Zadanie to ma na celu przeprowadzenie remontu, przebudowy drogi wojewódzkiej w pierwszym etapie na odcinku od gminy Marciszów w kierunku Ciechanowic do skrzyżowania z drogą powiatową do Wieściszowic. I tam będzie wybudowany ciąg pieszy, komunikacja piesza po lewej stronie, po prawej stronie z wymianą podziemnych instalacji, myślę tutaj o kanalizacji deszczowej. Ma to na celu skomunikowanie ruchu pieszych, poprawa bezpieczeństwa. To jest pierwszy etap i do tego etapu chcemy przystąpić już w tym roku. Udało się drogą porozumienia z Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei uzyskać zgodę na wycinkę trzydziestu trzech sztuk drzew i mamy to zrobić w tym roku, w tym roku jeszcze. W tym roku także nastąpią prace związane z wymianą właśnie sieci kanalizacji deszczowej. Następnym etapem tego dużego projektu będzie przebudowa drogi wojewódzkiej na odcinku od drogi od skrzyżowania z drogą krajową numer pięć, to jest skrzyżowanie Bolków, Kamienna Góra, Jelenia Góra, w kierunku Starej Gminy, ale to już są dalsze plany. Celem tego przedsięwzięcia jest skomunikowanie ruchu pieszych i poprawa bezpieczeństwa. To tyle na temat drogi wojewódzkiej. Jeżeli mówimy o drogach powiatowych, to tutaj powiem, że tak, został wykonany remont drogi w Pustelniku z powodzeniem. Jest to odcinek od skrzyżowania w Domanowie w kierunku Gostkowa. Odcinek o długości około tysiąc dwieście metrów przez wieś. Całkowicie została wymieniona podbudowa, nowa nawierzchnia, nowe odwodnienie liniowe, przepusty, zjazdy, nawet zostały zrobione poszerzenia, tak zwane mijanki. Na to zadanie gmina przeznaczyła dotację w wysokości stu tysięcy złotych, ale ostatecznie powiat, powiatowi udało się pozyskać środki z Terenowego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych I na to zadanie nie zostały zaangażowane środki gminne. Rada Gminy przesunęła te środki i dotacje w wysokości stu tysięcy udzielamy w tej chwili na zadanie inne, na drogę powiatową w Pastewniku. Jest to odcinek pomiędzy Bolkowem a Poniną. W Pastewniku jest taki kilkusetmetrowy odcinek w bardzo złym stanie i tutaj przy udziale dotacji gminnej lada dzień wykonawca wejdzie i wykona tam kompleksowy remont. Jeśli chodzi o drogi powiatowe, został przeprowadzony remont cząstkowy przez powiat kilku dróg i mam tutaj na myśli Świdnik, Wieściszowice, Ciechanowice, Nagórnik. Tam też zostały oczyszczone pobocza, zostało wykonane miejscowo odwodnienie. Przechodząc do dróg gminnych, bo to też infrastruktura gminy i to jakby tutaj najbardziej podlegająca gminie, to trzeba wspomnieć, że tak, wykonaliśmy remont drogi, przebudowę drogi w Ciechanowicach, to jest odcinek do budynku sto pięćdziesiąt jeden i następnie do budynku sto czterdzieści sześć, to jest pięćset metrów. Wykonaliśmy tam nową podbudowę, nową nawierzchnię asfaltową, odwodnienie liniowe i to już się zakończyło, jesteśmy na etapie odbioru tej drogi. Również wszedł wykonawca już z robotami na dwie drogi w Nagórniku. Są dwie nie, krótkie, niedługie drogi, łącznie ponad trzysta pięćdziesiąt metrów i mamy nadzieję w październiku, do połowy października zakończyć te remonty. Co jeszcze z dróg gminnych? Planujemy w tym roku osiedle Słoneczne, tak zwane, to jest ulica Słoneczna w Marciszowie, dwieście dwadzieścia metrów, to też będzie wykonane w tym roku jeszcze i droga do, w kierunku zakładu Stalhurt. To z takich planów drogowych. Wspomnę jeszcze, że w tym roku wykonamy kompleksowe oświetlenie dróg w Pustelniku. Jest to zadanie, które przewiduje punktowe oświetlenie zarówno na drodze powiatowej przez Pustelnik, na tym nowym odcinku, który został wyremontowany, a także na drogach gminnych.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Tematem trzynastej sesji Rady Gminy Marciszów będzie przede wszystkim przygotowanie oświaty do rozpoczęcia nowego roku szkolnego dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty. Projekty organizacyjne, jak zarówno sprawy kadrowe. W zasadzie po części już te tematy były omawiane na komisjach, także to będzie tylko takie podsumowanie. Referować ten temat będzie pani Marta Jędrzejowska, która zajmuje się tymi sprawami tutaj w urzędzie. Poza tym będą informacje wójta gminy na temat prac między sesjami, jak również sprawy różne, interpelacje, zapytania radnych, bo troszeczkę tematów jest, dlatego że była ta przerwa i w związku z tym na pewno będą znowu nowe problemy, które należy rozwiązywać.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów. czwartego lipca na scenie plenerowej w Świdniku odbyło się przedstawienie plenerowe pieśni ludowych w wykonaniu dziecięcego chóru Teatru Lokomotywa. Wystąpią Katarzyna Deka, Karolina Bielecka, Klaudia Kaczmarczyk, Magda Myśliwiec, Gabriela Sondaj, Dawid Trząsalski, Paulina Kułaga, Oliwia Sławek, Wiktoria Wink i Jakub Wink. Opracowanie muzyczne i choreografia Anna Mansfeld. Prowadzenie Jerzy Tomaszewski.
Drodzy Państwo, nie pozostało nam nic innego jak wysłuchania bardzo smutnej piosenki retro. Ale ona nie jest taka stara, ale rzeczywiście jest bardzo pięknie smutna.
Lato było jakieś szare i słowikom brakło tchu. Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Smutnych wierszy nigdy dosyć i zranionych ciężko serc. Nieprzespanych nocy, które trawi lęk. Kapka płyną łzy, w kałużach ja i ty. Zapłakane oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez. Nad dachami muza leci, muza, czyli Weny znak. Czemuż ma poeci miodu w serca brak? Muza ma sukienkę krótką, muza skrzydła ma u rąk. Aż nam ciągle smutno, a mnie boli ząb. Kapka płyną łzy, w kałużach ja i ty. Zapłakane oczy i przekwitłe łzy. Płacze z nami deszcz i fontanna szlocha też. Trochę zadziwiona, skąd ma tyle łez.
I to był Sikorowski i Pod budą i cudowna piosenka o takim delikatnym smuteczku.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Jesteśmy!
Dzisiaj mamy już czwartą z kolei Spartakiadę Emerytów.
W której uczestniczą nasi członkowie, jak również goście z Czech, z Pilnikowa i z Witezny, zaprzyjaźnionych nas, z naszą gminą miejscowości.
Na czym polega wasza zabawa?
Zabawa to takie śmieszne konkurencje, jak nawijanie sznurka na szpulę, jak rzut wałkiem na odległość, rzut gumofilcem. Mieliśmy również strzały na bramkę taką małą, no i slalom z jajkiem na łyżce.
Widzę, że co roku, co roku wymyślacie inne konkurencje i co roku macie tutaj pewną publikę.
No, staramy się jakoś dla tych naszych ludzi zorganizować tutaj ten czas. Chociaż przyznam, że dzisiaj jest dużo mniej ludzi z uwagi na temperaturę. Sami wiemy, jaka jest teraz, dopiero zaczyna się tak trochę chłodniej, prawda? Przyjechała grupa około trzydziestu ludzi na rowerach. No, także to przebyli trasę pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Jak na takie warunki to jest dosyć dużo.
Ale ta współpraca, jak tutaj pytałem się w jednym wywiadzie, wygląda dobrze z emerytami rencistami z Czech.
Tak, staramy się z nimi współpracować. Będzie również rewizyta.
Proszę powiedzieć, jak wygląda współpraca emerytów rencistów polsko-czeskimi emerytami rencistami?
Řekněte nám prosím, jak se projevuje spolupráce mezi českými a polskými důchodci a seniory.
Práce vychází podepsané smlouvy mezi obcí Pilnikov a obcí Marcišov, která je od roku devatenáct set devadesát
Nasza współpraca polega na tym, że wspólnie wymieniamy się pobytami. Czasami przyjeżdżamy my do Polski na rowerach, nasza czeska grupa. Czasami Polacy przyjeżdżają do nas na różne uroczystości różnego rodzaju i kulturalne, i sportowe.
a také důchodci přijíždějí do Pilnikova a my přijíždíme sem, ať to je na roverách, anebo
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów. Kto wpadł na taki wspaniały pomysł, aby go zrealizować w Marciszowie?
No, <laughs> w sumie to jesteśmy my emeryci pomysłodawcą tego. No, jestem współ, współautorem między innymi tego pomysłu, a zostaliśmy niejako jakby, no nie przymuszeni, ale tak zobowiązani do jakiegoś projektu w ramach aktywności seniorów na naszym terenie przez Fundację, właściwie Stowarzyszenie Kulturalno-Społeczne Granica w Lubawce. Mhm. Przeprowadzili oni u nas takie szkolenie właśnie dla seniorów i taką grupę inicjatywną żeśmy tu założyli, która spotkała się tutaj na takim dwudniowym szkoleniu w sali tutejszej Urzędu Gminy. I na tym szkoleniu potem na zakończenie poproszono nas, żebyśmy wymyśleli jakieś, jakieś projekty, no przynajmniej tego. No i tak podzieleni na dwie grupy, żeśmy opracowywali dwa projekty. Jeden taki na przyszłość, a drugi taki już na teraźniejszość, który chodził mi tam gdzieś kiedyś po głowie. Właśnie chodzi o to, żeby tak szumnie to nazwać, jak znamy to z wieści alpinistycznych, zdobywanie korony ziemi naszej, naszego globu. Jest takie coś. No i tak mi chodziło po głowie, ponieważ y, Teren gminy Marciszów w większości jest otoczony dookoła górami i dosyć ciekawymi górami, które należałoby poznać. No i wpadłem na taki pomysł <laughs> między innymi, żeby, żeby to nazwać zdobywanie korony ziemi marciszowskiej. Ustaliliśmy wspólnie z, z ten komitet organizacyjny, jakie wybierzemy te wzgórza. Jest to w dniu dzisiejszym właśnie właściwie rozpoczynamy realizację tego projektu, na który właśnie dała pieniądze granica z Lubawki. I dzisiaj zaczynamy pierwsze podejście na Wołek. Jest to szczyt w Rudawach Janowickich, osiemset siedemdziesiąt osiem metrów nad poziom morza. Jest to najwyższe wzniesienie właściwie okalające gór tu, tą kotlinę naszą, tą ziemię marciszowską. No i postanowiliśmy to zrealizować, napisaliśmy ten projekt, który został jak najszybciej zaakceptowany przez stowarzyszenie, przekazano nam pieniążki i jesteśmy w trakcie, właśnie dzisiaj rozpoczynamy tą realizację tego projektu. Będziemy zdobywać ogólnie cztery szczyty. Jest to Wołek dzisiaj. Następnie dziewiętnastego września wychodzimy na Turzec. Jest to już takie wzgórze w okolicach Świdnika, niemalże siedemset metrów nad poziom morza. Po prostu ono jest w Górach Ołowianych, które należy do Gór Kaczawskich. Następnie dwudziestego szóstego września realizujemy podejście na górę Krąglak, to już jest Góry Wałbrzyskie, od strony już w stronę Wałbrzycha właściwie się wybieramy. Jest to właściwie na terenie praktycznie naszej gminy Marciszów również i dlatego to będzie trzeci kolejny szczyt. Na, kończymy jakby zdobywanie tej korony naszej na Wielką Kopę. Jest to masyw Wielkiej Kopy w okolicach Kolorowych Jeziorek, które wszyscy na pewno znają, nie tylko nasi tutaj Marciszowianie, ale ogólnie w Polsce nawet jest to znane. I na tym podejściu y, zakończymy realizację tego turystycznego poznawania przyrody, y, okolicy lepiej, y, żebyśmy lepiej znali tą okolicę. Y, uczestniczyć będą to głównie właśnie seniorzy.